Cześć. Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że ktoś nie mówi ci prawdy, ale nie potrafiłeś tego udowodnić? Zastanawiałeś się, jak rozpoznać kłamstwo, zanim padną słowa? A może chcesz nauczyć się czytać ludzi jak otwartą książkę, by budować lepsze relacje i unikać manipulacji? Jeśli tak, to ten film jest dla ciebie. Dziś poznasz trzy gesty, które zdradzają, że ktoś kłamie. To nie tylko ciekawostka, to praktyczna wiedza, która pozwoli ci lepiej rozumieć ludzi, budować zaufanie i chronić się przed manipulacją. Jeśli chcesz rozwijać swoją charyzmę, zyskać pewność siebie i szybciej uczyć się nowych rzeczy, zostań ze mną do końca. Dlaczego warto znać mowę ciała kłamcy? Zacznijmy od tego, że kłamstwo towarzyszy nam codziennie, w pracy, w relacjach, nawet w rodzinie. Nie każdy kłamie złośliwie, ale umiejętność rozpoznawania fałszu pomaga unikać nieporozumień i chronić siebie. Co ważne, ciało zdradza prawdę, nawet jeśli słowa mówią co innego. Psychologowie i eksperci od mowy ciała potwierdzają, gdy ktoś kłamie, jego gesty i mimika często się nie zgadzają z tym, co mówi. Gest jeden. Unikanie kontaktu wzrokowego i nerwowe ruchy oczu. Pierwszym sygnałem, na który warto zwrócić uwagę, jest kontakt wzrokowy. Kłamca często unika patrzenia prosto w oczy albo jego spojrzenie jest niespokojne. Oczy szybko się poruszają, uciekają na boki. To znak, że osoba czuje się niekomfortowo i próbuje uciec od prawdy. Dodatkowo, szybkie mruganie lub dłuższe zamykanie oczu to reakcja obronna organizmu na stres związany z kłamstwem. To tak, jakby mózg chciał na chwilę odciąć się od sytuacji, która jest dla niego trudna. Gest dwa. Dotykanie twarzy, nos, usta, szyja. Drugi gest to klasyka wśród sygnałów kłamstwa. Dotykanie nosa, ocieranie oczu, drapanie szyi czy poprawianie kołnierzyka. To nie przypadek. Kiedy kłamiemy, w organizmie wzrasta poziom stresu, co powoduje między innymi podrażnienie nosa i chęć ukrycia ust, miejsca, które symbolicznie łączymy z mówieniem prawdy. Takie gesty to nieświadome próby ukrycia prawdziwych emocji i myśli. Pamiętaj jednak, że sam fakt dotykania twarzy nie musi oznaczać kłamstwa. Ważna jest cała sytuacja i kontekst. Gest trzy. Niespójność w mowie ciała. Sprzeczne sygnały. Trzecim i jednym z najważniejszych sygnałów jest niespójność między słowami a ciałem. Na przykład ktoś mówi tak, ale kiwa głową na nie, albo uśmiecha się, ale jego oczy są smutne lub zimne. To znak, że dana osoba nie jest autentyczna. Eksperci podkreślają, że każdy z nas ma swój normalny sposób zachowania, tak zwaną bazę. Gdy ktoś nagle zaczyna się inaczej zachowywać, na przykład gestykuluje ręką, której zwykle nie używa, albo zmienia postawę, to może być sygnał, że coś ukrywa.
Teraz, gdy znasz te trzy kluczowe gesty, możesz zacząć świadomie obserwować ludzi wokół siebie. To nie oznacza, że masz podejrzewać każdego. Chodzi o rozwijanie swojej świadomości społecznej i umiejętności czytania niewerbalnych sygnałów. Jak to wykorzystać? Buduj swoją pewność siebie, ucząc się kontrolować własną mowę ciała. To zwiększy twoją charyzmę i autentyczność. W relacjach zawodowych i prywatnych bądź uważny na niespójności, to pomoże ci podejmować lepsze decyzje. Ucz się szybko i skutecznie, bo wiedza o mowie ciała to inwestycja w twój rozwój osobisty i zawodowy. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, że prawdziwa siła tkwi w autentyczności i świadomości. Do zobaczenia w kolejnym filmie.